Siódme Zachodniopomorskie Dni Dziedzictwa oraz 59. Henrykowskie Spotkanie Kulturalne w Siemczynie. Korowód pokoleń, międzypokoleniowe spotkanie artystów w Siemczynie. W dniu 21 października 2023 roku odbyły się siódme Zachodniopomorskie Dni Dziedzictwa oraz 59. Henrykowskie Spotkania Kulturalne na terenie malowniczego zespołu pałacowo-folwarcznego w Siemczynie. Wydarzenie rozpoczęło się uroczystą inauguracją, którą poprowadzili prezes Zdzisław Andziak oraz wiceprezes Bogdan Andziak. Po oficjalnym rozpoczęciu przedstawiono kalendarz wydarzeń Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie, co stanowiło doskonałą okazję do zapoznania się z naszą aktywnością od 16 września 2023 roku, to jest od 58. Henrykowskich Spotkań Kulturalnych, a mianowicie 25 września do 27 września 2023. W dniach 25-27 września 2023 na terenie zespołu pałacowo-folwarcznego w Siemczynie odbyła się konferencja Antikon organizowana przez Szczecin Expo Towarzystwo Wspierania Rozwoju Pomorza Zachodniego. Jak zwraca uwagę organizator, uczestnicy Antikonu promują unikalny charakter dziedzictwa kulturowego architektury drewnianej i ryglowej zarówno w Niemczech, jak i w Polsce. Długoletnia współpraca w ramach Antikonu polskich konserwatorów, historyków sztuki ze specjalistami z Niemiec pozwala na wymianę cennych doświadczeń w zakresie ochrony dziedzictwa architektonicznego oraz ich skuteczne wykorzystanie. Konferencja Antikon jest największym tego typu polsko-niemieckim przedsięwzięciem w kraju. Podkreśla także aspekt socjologiczny i historyczny pojednania polsko-niemieckiego, proces dokonywania zmian w mentalności Polaków i Niemców, wspólne przedsięwzięcia wynikające z nawiązanych podczas konferencji kontaktów, a także doświadczenia specjalistów tematu uwieczniono i dokumentowano w materiałach konferencyjnych. O założeniach i programie konferencji przeczytacie Państwo na antikon.szczecin-expo.pl. Uczestnicy mieli także okazję wraz ze Zdzisławem i Bogdanem Andziakiem zwiedzać Muzeum Ziemi Pomorskiej w Pałacu. Dostaliśmy bardzo pozytywne opinie na temat działalności muzeum. Płynęły one od osób, które na co dzień zajmują się zabytkami. Interaktywny sposób prezentacji wystaw wyzwalał u zwiedzających bardzo pozytywne emocje, a wielu uczestników wyraziło opinię niestandardowych przeżyć. 27 września.
W Pałacu Siemczyno miało miejsce spotkanie kolegium redakcyjnego Zeszytów Siemczyńsko-Henrykowskich. Pracujemy obecnie nad tomem 17 i zamknęliśmy listę artykułów, które mają się w tym tomie ukazać. Gościnnie odwiedziła nas dr Anna Bartczak, która wsparła nas swoją wiedzą merytoryczną w zakresie redakcji oraz składu publikacji. Ten tom Zeszytów Siemczyńsko-Henrykowskich powstaje w ramach programu Społecznik. Program ten zainicjował marszałek województwa zachodniopomorskiego Olgierd Geblewicz. Projekt ma być zrealizowany w terminie od 11 września 2023 roku do 6 grudnia 2023 roku. 28 września. Na kanale YouTube pana Tadeusza Brożka zamieszczono kronikę z 58. Henrykowskich Spotkań Kulturalnych oraz koncert zespołu Sela, które odbyły się 16 września w sali kamiennej zespołu pałacowo-folwarcznego w Siemczynie. Zachęcamy do oglądania i subskrybowania tego kanału. 28 września. Rada Miasta Czaplinka zatwierdziła plan odnowy miejscowości Siemczyno na lata 2023-2030. Projekt planu odnowy miejscowości Siemczyno na lato 2023-2030 dostępny jest na stronie www.czaplinek.pl i w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Czaplinek oraz u sołtysa Siemczyna. Przy okazji podajemy kilka danych statystycznych dotyczących naszej wsi. Wieś Siemczyno leży przy drodze krajowej nr 20 Gdynia-Stargard, 6 km na zachód od Czaplinka i 128 km od Szczecina. Administracyjnie należy do gminy Czaplinek w powiecie drawskim. Siemczyno zajmuje powierzchnię 1717 hektarów, stanowi to 4,7% powierzchni gminy. Powierzchnia użytków rolnych to 987 hektarów, powierzchnia lasów 557 hektarów, pozostałe grunty i nieużytki 172 hektary. Liczba ludności Siemczyna to 392 osoby, z czego 51,8% stanowią kobiety, a 48,2% mężczyźni. 6 październik 2023. Prezes naszego stowarzyszenia Zdzisław Andziak wziął udział w otwarciu wystawy pani Giny Malinowski, naszej lokalnej artystki ze Stowarzyszenia Stacja Kultura, w Galerii M w budynku Urzędu Marszałkowskiego w Szczecinie. Zachęcamy do odwiedzin tej wystawy, która będzie dostępna dla zwiedzających do końca bieżącego roku. 7 października 2023. Parafia Matki Bożej Różańcowej w Siemczynie obchodziła swoje 50-lecie istnienia. Ta okazja była uczczona uroczystą mszą, grupowym zdjęciem przed kościołem i poczęstunkiem dla zaproszonych gości. To ważne wydarzenie nie tylko przyniosło radość parafianom, ale również stanowiło okazję do przypomnienia historii parafii. 2 października 1973 roku we wspomnienie świętych aniołów stróżów na mocy dekretu biskupa ordynariusza diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, nominata kardynała Ignacego Jeża, została erygowana nowa parafia Matki Bożej Różańcowej, wydzielona z parafii Świętej Trójcy w Czaplinku. W skład parafii weszły miejscowości Siemczyno, Rzepowo, Piaseczno, Głęboczek, Żelisławie, Chmielowo PGR, Kolonia Siemczyńska, Kaleńsko Nowe.
Po zmianach urzędowych nazw niektórych miejscowości w granicach parafii obecnie znajdują się miejscowości Siemczyno, Rzepowo, Piaseczno, Głęboczek, Żelisławie, Wrześnica. Pierwszym proboszczem został ksiądz Edward Kołek. Parafia w tym roku uzyskała wiele dofinansowań na rewitalizację zabytków. Posłużyły one do dokończenia remontu dachu w kościele w Siemczynie, a także na konieczne remonty kościołów w Rzepowie i Piasecznie. Serdecznie dziękujemy naszemu proboszczowi księdzu Andrzejowi Naporowskiemu za zorganizowanie tak uroczystych obchodów oraz za obfitą gościnę. 19-20 października 2023. Krzysztof Andziak wziął udział w spotkaniu organizacji pozarządowych zrzeszonych w Zachodniopomorskiej Federacji Pozarządowej pod hasłem Razem możemy więcej, które odbyło się w Szczecinie. Dwudniowe wydarzenie odbyło się w sali konferencyjnej Urzędu Marszałkowskiego w Szczecinie, byłe kino Delfin. W wydarzeniu brało udział ponad 40 przedstawicieli organizacji pozarządowych z całego województwa. Rozmawiano na następujące tematy: finansowanie, odbiorcy, powody satysfakcji i frustracji w związku z działalnością w organizacjach pozarządowych, wolontariat i ekonomia społeczna, zasady i możliwości skorzystania ze środków unijnych w kolejnej perspektywie finansowej, postulaty Ogólnopolskiej Federacji Organizacji Pozarządowych na nową kadencję parlamentarną. Bardzo owocne spotkanie. Zachęcamy inne organizacje do członkostwa w Federacji Organizacji Pozarządowej. Po przeglądzie wydarzeń wiceprezes Bogdan Andziak złożył podziękowania dla darczyńców HSS. Dla pana Bolesława Danilewicza za darowiznę rzeczową dla Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie w postaci zgrabiarki konnej do siana i słomy, siewnika konnego do zbóż i młocarni do zboża napędzanej kieratem. Dla pań Marysi i Renaty Czarneckich za darowiznę rzeczową dla Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie w postaci młocarni do zboża napędzanej pasem transmisyjnym. Dla państwa Agnieszki i Romana Szewczyków za darowiznę rzeczową do Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie w postaci snopowiązałki traktorowej z lat 60. ubiegłego wieku. Dla całej rodziny Wojtaszczyków z Częstochowy za porękę państwa Teresy i Bogdana Wojtaszczyków za darowiznę rzeczową dla Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie w postaci żyrandola salonowego z okresu międzywojennego XX wieku. Dla pana Adama Kośmidra, redaktora naczelnego Kuriera Czaplineckiego, za nieodpłatne zamieszczenie na całej ostatniej stronie tego kuriera naszego plakatu obwieszczającego dzisiejsze spotkanie, a kolportowane na terenie naszego powiatu. Kolejnym punktem programu były dwie inspirujące prelekcje. Pierwszą z nich wygłosili Ewa i Jarosław Kilianowie, którzy podzielili się swoimi doświadczeniami z rejsu śladami Eryka Pomorskiego. Druga prelekcja, prowadzona przez Lucynę Jabłońską, skupiła się na literaturze związanej z ziemią zachodniopomorską, ze szczególnym uwzględnieniem Pojezierza Drawskiego. W trakcie prelekcji omówiono również pozycje literackie takie jak Rytuał Grety Drawskiej, które mają bezpośredni związek z barokowym pałacem w Siemczynie. Następnie odbyła się wystawa malarska pod tytułem Widoki, mury martwe natury autorstwa Stanisława Witka, ucznia piątej klasy szkoły podstawowej.
Stanisław, który jest laureatem stypendium artystycznego gminy Trzemeszno, zaprezentował swoje prace inspirowane zabytkowym budownictwem, antykami, epoką PRL-u i recytacją. Podczas wystawy młody artysta wykazał się wyjątkową energią, recytując między innymi pana Twardowskiego, Adama Mickiewicza, co było związane z jedną z jego prac. W dalszej części wieczoru, około godziny 18:30, miała miejsce wyjątkowa atrakcja – koncert seniorskiego zespołu Odnowa, działającego przy Czaplineckim Ośrodku Kultury. Zespół ten, złożony z pasjonatów muzyki, którzy jesień życia spędzają na próbach pod czujnym okiem i uchem Janusza Kucharskiego, wykonał przepiękne ballady oraz utwory muzyki popularnej. Ich niesamowita energia i zaangażowanie zachwyciły publiczność, która nie szczędziła gromkich braw. Wielu z uczestników nie mogło usiedzieć w miejscu, ponieważ niejedna nóżka ruszała się w rytm muzyki. Na zakończenie chcielibyśmy ogłosić, że już dzisiaj zapraszamy wszystkich na jubileuszowe 60. Henrykowskie Spotkania Kulturalne, które odbędą się już 18 listopada 2023 roku. To wyjątkowe wydarzenie, które warto wpisać w kalendarz i przyjść, by czerpać inspiracje z kultury, historii i twórczości artystycznej. Siódme Zachodniopomorskie Dni Dziedzictwa odbywały się pod hasłem Korowód Pokoleń i to był rzeczywiście prawdziwy korowód pokoleń. Od 11-letniego Stasia po naszych wspaniałych seniorów z zespołu Odnowa. Wniosek jest jeden. Kultura i sztuka nie zna granicy wieku. Dziękujemy wszystkim za udział i wspólną pasję, która sprawia, że te wydarzenia są tak wyjątkowe.
Za morzami jest Babilon, królestwo tam, mężczyzną tam, surowo wstęp wzbroniony, spadł pokrętło, to spłyną tam, dostępny lud, uniesie i nas
Leży on za morzem czarnych lat, a może za morzem łez, a może za morzem słów, co serce ranią. Czasem mamy zwykły babki strach, tam ładna nareszcie jest. Od dawna ten Babilon jest mą przystanią.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Dziękujemy wam, naprawdę jesteście przecudowni. Spotkanie 18 za dzisiejszy koncert. Nie mamy ja was dłużej, resztę będą. My jeszcze chcemy, ale <laughs> rozumiemy. Bardzo dziękujemy. No. Wiadomo.